Świtezianka. Jakiż to chłopiec piękny i młody? Jaka to obok dzielnica? Brzegami silnej świtezi wody idą przy świetle księżyca. Ona mu strosza, daje maliny, a on jej kwiatki do mianka. Pewnie kochankiem jest tej dziewczyny, pewnie to jego kochanka. Każdą noc prawie o jednej boże, pod tym się widzą od Młody jest strzelcem w tutejszym boże. To jest dziewczyna. Ja nie wiem. Skąd przyszła? Darmo śledzić kto pragnie. Gdzie uszła? Nikt jej nie spada. Jak mokry jaskier schodzi na bagnie jak ognik nocny przepada. Powiedz mi, piękna luba wieczyno, na co nam te tajemnice? Jaką przybiegłaś do mnie, drożyną? Gdzie dom twój, gdzie są rodzice? Minęło lato, zżółkniały liścia i rzczysta nadchodzi pora. Zawsze nam czekać Twojego przyjścia na dzikich brzegach jeziora. Zawszeż po kniejach jak sarna płocha, jak upiór błądzisz w noc ciemną, zostań się lepiej z tym, kto Cię kocha. Zostań się, o Luba, ze mną. Karteczka moja stąd niedaleka, Pośrodku gęstej leszczyny. Jestem dostatkiem owoców, mleka, jestem tam dostatkiem zwierzyny. Stój, stój, odpowie, Hardym łokosie, Pomnę, co ojciec, rzekł stary, Słowiczek dzięki w mężczyzny głosie, A w sercu li się zamiary. Więcej się waszej obudzy boję, Niż zmienne, ufam, zapały. Może bym prośby przyjęła Twoje, ale czy będziesz mnie stały? Chłopiec przyklęknął, chwycił dłon piasku, piekielny wzywał potęgi, Chlął się przy świętym księżyca blasku, lecz czy dochowa przysięgi? Dochowaj strzelcze to moja rada, bo kto przysięgę, naruszy. Ach, biada jemu za życia biada. I biada jego złej duszy. To mówiąc dziewka więcej nie czeka, jieniec złożyła na skronie. I pożegnawszy strzelca z daleka, na zwykłe uchodzi łonie. Próżno się za nią strzelec, pomyka, rącze wielą nie sprostał, znikła jak lekki powiek wietrzyta. A on sam jeden pozostał. Sam został, dziką powraca drogą, ziemia uchyla się, wrząska, cisza wokoło, tylko pod nogą zwiedła szeleszcze gałązka. Idzie nad wodą, błędny krąg niesie, błędnymi strzela oczyma. W ten wiatr zaszumiał po gęstym lesie. Woda się burzy i wzdyma. Burzy się wzdyma, pękają tronie, o niesłychane zjawiska. Ponad srebrzyste przyste świtezi Dziewicza piękność wypryska, jej twarz jak róży bladej zawoje, skropione jutrzenki łeską. Jaką gła lekka, jak lekkie stroje, Od biały postać niebieską. Chłopcze mój piękny, chłopcze mój młody, zaróci czule czułodzie, dziewica. Po co wokoło świtezi wody błądzisz przy świetle księżyca? Po co zżałujesz dzikiej wiecznicy, która cię zwabia, wteknieje, zabraca głowę, rzuca w tęsknicy i może jeszcze się śmieje. Daj się namówić czułym wyrazem, porzuć wzdychania i żale. Do mnie tu, do mnie, tu będziemy razem powodnym pląsać kryształem. Czy zechcesz, niby jaskółka chybka, oblicze tylko wód muskać? Czy zdrów jak rybka, wesół jak rybka, cały dzień ze mną się pluskać? A na noc w koń włożą srebrnej topieli, pod namiotami zwierciadeł, na miękkiej wodnych lilijek bieli, śród boskich usnąć widziadeł. Wtem zasłon błysnął piersi łabędzie. Strzelec w ziemię patrzy skromnie. Dziewica w lekkim zbliża się będzie, i do mnie woła, pójdź do mnie. I na wiatr lotne rzuciwszy stopy, jak tęcza śmiga się, w krąg wielki. To znowu sieką z wodne zatopy, srebrnymi pryska kropelki. Podbiega strzelec i staje w biegu. I chciałby skoczyć, i nie chce, Wtem modra fala, prysnąwszy z brzegu, Zlepka mu w stopy za łefce. I tak go łechce, i tak go znęca, Tak się w nim serce rozpływa, Jak gdy tajemnicę rękę młodzieńca Ściśnie kochanka wstydliwa. Zapomniał strzelec o swej dziewczynie, Przysięgą pogardził święto, Na zgubę oślep wierzy w głębinie Nową, zwabiony ponętą. Wierzy i patrzy, patrzy i wierzy, Niesie go wodne przestworze, Już z dala suchych odbieg wybrzeży, Na średnim igra jeziorze. I już dłoń śnieżną w swej ciśnie dłoni, W pięknych licach topi oczy, Ustami usta różane goni I skoczne okręgi toczy. Wtem wietrzyk ścisnął, obłoczek pryska, Co ją w łudzącym, w łudzącym krył blasku. Poznaje dziewczynę z bliska, Ach, to dziewczyna z podlasku. A gdzie przysięga? Gdzie moja rada? Wszak kto przysięgę naruszy, Ach biada jemu, za życia biada I biada jego złej duszy. Nie tobie grać przez srebrne tonie. Lub nurkiem pluskać w głąb jasną. Surowa ziemia ciało pochłonie, oczy twarz wirem zagasną, a dusza przy tym świadomym drzewie niech lat doczeka tysiąca. Wiecznie piekielne cierpią w zarzewie, nie ma czym zgasić gorąca. Słyszy to strzelec, błędny krok niesie, błędnymi rzuca oczyma a wicher i po gęstym lesie, woda się burzy i wzdyma, burzy się wzdyma i fre aż do dna, nurtem pochwyca, roztwiera paszczę, odchłań podwodna, ginie z młodzieńcem dziewica. Woda się dotąd burznie bieli, dotąd przy świetle księżyca snuje się porad znikomych cieni, jest to z młodzieńcem dziewica. Ona po srebrnym pląsa jeziorze, On pod tym jęczym obrzewiem. Kto jest młodzieńcem? Szczelcem był w Boże, A kto dziewczyna? Ja nie wiem.